Nie to, żeby sobie ułożyć mecz tak jak ostatnio, tylko go nie spierdolić tak jak ostatnio. Stać nas na to, żeby być lepszą drużyną na placu, stać nas na to, żeby przy piłce się utrzymywać. W ostatnich meczach nie presowali wysoko, ale mogą to oczywiście zmienić, więc na wszystko musimy być gotowi. Wiemy, jaki tu jest plac, wcale nie lepszy niż u nas, mimo że jest sztuczna. Tutaj też dużo piła będzie skakała. Jedna rzecz, którą też muszę przypominać, jeżeli jest problem w naszym polu karnym, nie musimy się bawić w wyjście do sytuacji nawet 70-80%, szukać tam strzału, a to nie musi być zawsze dogranie do pustej. Więcej prób, więcej okazji do tego, żeby gdzieś tam bramkarz popełnił błąd, żeby był rykoszet i nawet na zasadzie niedużo różniącej się B-klasy tutaj, którą oglądamy, gdzie padają bramki po rykoszetach, odbudować ustawienie. Na pewno będzie to mecz walki, ale mecz walki, który nam może pomóc uspokoić się mentalnie do meczu.
Od początku jasno wyszkolny będą prowadzenia w defensywie razem, w ofensywie razem, szybkie reakcje, nikt się nie odzywa negatywnie do kolegi, bodźcować się i za 90 minut czy 105 cieszymy się.
Skupiamy się na twardej grze, a nie chamskiej grze. Jedziemy mocno i są 3 punkty nasze.
Tak, jazda.
Kto wygra mecz? Wesoła!
Cały czas! Spokój się! Nic nie zrobi!
No kurwa tutaj.
Bartek! Łando, masz przewagę, wjedź środek, to będziesz, potem będzie więcej opcji niż tam Becek. Bramka szybkość na placu, żółta kartka za to, że bramka. Odbuduj Becek, chodź troszkę bliżej Puando, troszkę bliżej góry.
Wyjaśniać to. On spóźniony.
Dobra piła.
Ale wyjechali.
Nie odpuszczajmy walki do końca, nie idźmy na raz szczególnie blisko naszego pola karnego i powalczmy do końca. Da się, naprawdę się da. Ja w was naprawdę wierzę, my też w siebie uwierzmy i dajmy maksa przez 45 minut.
Bramka!
Sami wiemy, widzimy, czujemy, jak się gra 9 na 11. Niestety nie dojeżdżamy na to spotkanie kończące weekend majowy mentalnie. Już w pierwszej połowie, mimo dobrej gry, tracimy dwóch zawodników, raz za gadanie, raz za przerwanie realnej szansy na zdobycie gola.
Tracimy dwie bramki, robi się bardzo ciężka sytuacja. Mi zostaje jedynie pogratulować przeciwnikowi wygranej. Cieszy mnie to, że zespół grając 9 na 11 w drugiej połowie przeważa, tworzy sytuację. Szkoda, że nie nadrobiliśmy tej straty, mimo że były do tego dobre okazje, ale rażąca nieskuteczność. Końcóweczka, jeszcze stracona bramka po głupim błędzie, ale walczymy dalej i widzimy się w następnym meczu.